Nerwica pozytywnego myślenia. No wielu z nas jest wychowanych w takiej tradycji ezoterycznej, tak bym to nazwał, takiej tradycji, w której uczą nas, że musimy tylko pozytywnie myśleć, być cały czas uśmiechnięci, być cały czas pełni energii, a w głowie musimy mieć same dobre, jasne myśli. I my przechodzimy przez taki etap nieświadomej duchowości, gdzie popadamy wręcz w nerwicę czy obsesję i lęk, kiedy pojawiają się w nas jakieś myśli nie takie, jak z naszej perspektywy, nie takie jak trzeba. Czyli negatywne, destrukcyjne, ciemne, czasem agresywne. I my boimy się tych myśli. Momencik. Mały kot rozrabia. I my boimy się tych myśli, nawet bardzo rozrabia. Bo tak <laughs> nam powiedziano, że jak się one pojawią w głowie, a my nic z nimi nie zrobimy, to one będą się potem materializować w naszym życiu. Ale to jest oczywista nieprawda. Musimy sobie dać prawo do tego, żeby różne również ciemne myśli się przez nas przejawiały, bo skoro się przez nas przejawiają, to znaczy, że jest gdzieś jakieś ich źródło. I tak naprawdę to ucieleśniać w naszym życiu będzie się najbardziej wszystko to, co zostało w nas stłumione, co zostało z nas wypchnięte, co zostało w nas nieuznane, bo to będzie się dobijać, to zaczyna tworzyć nasz ten najbardziej nieświadomy cień, który prędzej czy później zacznie się rzucać, zacznie się projektować na rzeczywistość. Co więc zrobić, kiedy, jak się zachować, jaką postawę przyjąć, kiedy rzeczywiście takie myśli zaczynają nas dopadać? Pojawienie się w nas takich myśli czy takiej energii najczęściej związane jest z takim okresowym budzeniem się naszego ciała bolesnego.
które każdy z nas jakieś tam posiada i ono pojawia się w naszym życiu tak, można by powiedzieć, cyklicznie, przechodzi jak fala. To jest dokładnie tak samo jak dzień i noc, dzień i noc, dzień i noc. I w momencie, kiedy przychodzi ta noc, budzą się w nas te różne myśli i różne demony i my o tym wiemy właściwie od samego rana. Kiedy już wstaniemy z łóżka, to czujemy, że energia w nas się trochę zmieniła. I bliżej nam do tych myśli trudnych niż do tych jasnych i słonecznych. To jest za każdym razem, kiedy to ciało bolesne się w nas budzi, jest to dla nas zaproszenie do wpłynięcia na głębie. I jest to zawsze dla nas zaproszenie do podwyższenia wewnętrznej uważności. I musimy wtedy, po pierwsze, nie obiektować. Musimy nauczyć się jakby nie obiektować swoich stanów. To jest bardzo ważne. Zaraz powiem, co to znaczy nie obiektować. Kiedy budzę się rano i ogarnia mnie, ja jestem rozedrgany, jestem zdenerwowany, jestem spięty i coś chce się przeze mnie jakby opowiedzieć, to mój umysł i moje ego, ponieważ ego bardzo lubi wojny i już czuje, że może nas tu wciągnąć w jakąś wojenkę, wykorzystując ten moment. I może zrobić to tylko w jeden sposób, to znaczy wskazać jakąś zewnętrzną przyczynę tego stanu, co jest pułapką na nas. Bo w momencie, kiedy już ten umysł sobie znajdzie taką przyczynę, najczęściej kompletnie absurdalną i najczęściej zupełnie niezwiązaną z tą sytuacją i z tym lękiem, i najczęściej jakąś taką tożsamościową i związaną z funkcjonowaniem naszego ego. Czyli aha, czuję się dlatego, że ktoś mnie nie uszanował, ktoś przekroczył moje granice, ktoś przekroczył moje granice, ktoś mi coś zrobił, ktoś mi coś powiedział. No lista pretekstów i usprawiedliwień dla tego stanu jest w zasadzie nieskończona. Jeżeli nie wydarza się obecnie nic takiego, co by mogło ten stan usprawiedliwić, no to zaczynamy się cofać do przeszłości, poszukiwać źródeł w jakichś rzeczach, które się wydarzyły. Jeżeli nam jest nie po drodze, no to zaczynamy wyciągać się z umysłem w stronę przyszłości, więc w stronę jakichś zdarzeń, które mogą się wydarzyć. Najgorsze jest, kiedy taki powód jakiś konkretny znajdziemy. Umysł jest cwany i w ogóle ego to jest mocny zawodnik w naszym życiu, więc jeżeli nie znajdzie nic takiego w sferze fizycznej, no to zaczyna szukać jakichś takich przyczyn w sferze wirtualnej. I to już jest kaplica, krótko mówiąc. Bo jeżeli nasze ego znajdzie sobie przyczynę naszego lęku, wroga w czymś kompletnie wirtualnym, iluzorycznym, nie wiem, bycie, demonie, podczepie, kosmici, no tu jest parę takich rzeczy, które są na poziomie archetypicznym przejawieniem naszego lęku i przejawieniem naszej nieświadomości. Mogą się tylko podmieniać twarze, ale właściwie to jest cały czas ten sam archetyp. Więc ego w momencie jakby odbiera nam naszą boskość, odbiera nam naszą decyzyjność, wyrzuca problem na zewnątrz w stronę czegoś, z czym nic nie może zrobić. No i wplątuje nas w walkę z tym czymś, z tą naszą ciemnością, z tą naszą nieświadomością. Więc to jest bardzo ważne, żeby nie obiektować, nawet jeżeli takie zdarzają się próby, bo będą się zdarzać próby obiektowania, wiedzieć, że to są tylko i wyłącznie umysłowe prewety. Nigdy, zaświadczam ci, że nigdy nie jesteś zdenerwowany z powodu, o którym myślisz, <laughs> że z tego powodu jesteś zdenerwowany. Jeżeli powstrzymasz się od tego obiektowania, no to masz szansę zobaczyć ten lęk, zobaczyć agresję, która jest w tobie, zobaczyć gniew, zobaczyć stłumienie jako pewne pole energii. I ono zawsze będzie cię wtedy prowadzić do źródła. I to źródło wcale nie musi być jakimś zdarzeniem w przeszłości, bo Bo pewnym następstwem tej nerwicy pozytywnego myślenia jest również taka kompulsywna, umysłowa nerwica szukania przyczyn, gdzie nerwowo szukamy, jakby to coś miało zmienić. Jeżeli znajdę przyczynę tego stanu, jeżeli ją zrozumiem, no to coś się w moim życiu zmieni. Ale wiemy już to, że rozumienie jest głęboko przereklamowane. Że nawet jak znajdę jedną przyczynę, czy dwie, czy trzy, to przyczyny istnienia samego ciała bolesnego nie znajdę raczej, bo ciało bolesne jest złożone z tak wielu elementów, o których nie wiem. No taka jest istota cienia, że to jest wszystko to, o czym nie wiemy, wszystko to, co jest cała ta mechanika życia, która jest przed nami ukryta. Więc czasem dotarcie do przyczyn to nie jest umysłowe rozmyślanie, dlaczego ja i kto mi to zrobił i kto tę strzałę we mnie wystrzelił, tylko dotarcie do miejsca, gdzie ten grot tak naprawdę we mnie tkwi i wyciągnięcie go. I tu obiektowanie nic nie pomaga. Pamiętajmy też o tym, że w pracy z cieniem jakby nasz cień najlepiej możemy rozpoznać przez to, jak on się projektuje na nasze życie. Taka podstawowa, może nie tyle <laughs> zabawa, ale taka praktyka w pracy z cieniem polega na tym, że najpierw wypisujesz sobie wszystko to, co ciebie denerwuje w innych, w świecie. Możesz być na 100% pewien, że to wszystko, co cię denerwuje, to jest wszystko to, co ty wyparłeś i czego w sobie nie akceptujesz. Jeżeli zrobisz to ćwiczenie uczciwie. Więc najpierw powstrzymujemy się od obiektowania. Pomoże nam w tym takie małe ujawnienie. Jeżeli jesteśmy rzeczywiście w złym stanie i czujemy się podenerwowani, to ujawnijmy ten stan, to znaczy zakomunikujmy, że tak się czujemy i wtedy on jakby wyrywamy sobie możliwość uzasadnienia tego stanu jakąś głupotą, że coś powiedziałeś albo nie powiedziałeś, albo ktoś mi coś tam zrobił. Ktoś mnie nie uszanował.
Więc pierwsze, co to nie obiektujemy. Drugie co, nie rezonujemy. Nie rezonujemy, musimy się tego nauczyć. Musimy się tego nauczyć. Co to znaczy? Pozwalać się tym rzeczom przejawiać we mnie, ale obserwować je z pewnego dystansu. Nie wchodzić z nimi w dialog i w rezonans. Co to znaczy dialog i rezonans? Dialog i rezonans to jest jak to są zawsze dwie możliwości wejścia w rezonans. Pierwsza możliwość to jest zanegowanie, czyli jeżeli się tak wstydzę, jeżeli coś odczuwam, nie wiem, poczucie straty, poczucie bycia zdradzonym, to wchodzę w rezonans z tym uczuciem. Albo kiedy czuję się zawstydzony tym, że tak czuję i chcę to ukryć i chcę to wyprzeć i wtedy daję temu ogrom energii i zaczynam wewnętrznie z tym dyskutować, sam sobie stawiać cenzurki, myślę, że coś jest nie tak. Albo nadmiernie to idealizować. Czyli jak z gniewem tak często jest. Czuję gniew i ponieważ gniew jest taki, jest nęcący, bo daje nam poczucie takiej bardzo iluzorycznej, ale poczucie siły i jakiejś tam władzy, to zaczynam go idealizować. Ja mam prawo do tego, żeby tak się czuć. Mam prawo, żeby nie wiem, na kogoś huknąć. Mam prawo. Okej, no masz prawo, tylko że gniew czy agresja jest lękiem, który przychodzi do ciebie okrężną drogą, więc teoretycznie masz prawo się pogrążać w lęku, tylko że robisz sobie tym krzywdę. Sobie i wszystkim, którzy tworzą z tobą jakby wspólne pole, bo ty z żadną myślą nie jesteś nigdy sam, z żadnym uczuciem nie jesteś sam.
Więc jeżeli odczuwamy złe emocje, jeżeli odczuwamy, nie wiem, no ostatnio dużo takich jest przypadków, że ten nasz cień bardzo, bo jesteśmy taką cywilizacją o potężnych, no jesteśmy po prostu cywilizacją kłamstw i stłumień, krótko rzecz ujmując. Więc cywilizacyjnie, kulturowo w ogóle wyparliśmy część siebie i uznaliśmy, że to jest jakaś zła część. Trochę tak jakbyśmy powiedzieli, że na ziemi noc jest zła, a dzień jest dobry. I teraz wszyscy się wdali w jakąś walkę, żeby usunąć ze świata noc. No to jest kompletna paranoja. Nie możemy ze swojego życia też nocy usunąć. Możemy nauczyć się w nocy poruszać, możemy noc szanować, możemy noc respektować, możemy poznać jej prawa, możemy tę noc rozświetlić światłem naszej świadomości, czy ten cień, ale nie możemy go unicestwić, nie możemy go schować, nie możemy go uznać, że go nie ma w naszym życiu, bo narażamy się na poważne konsekwencje związane z tym, że ten cień będzie się nam ucieleśniał w życiu. Im większe stłumienie, im większe, im mniej z tym cieniem jest połączony, to tym on będzie się manifestował w moim życiu mocniej w postaci koszmarnych snów, w postaci paraliżów sennych, w postaci głosów w głowie, w postaci poczucia innej obecności czy innej świadomości wokół siebie. Zawsze, kiedy takie rzeczy zaczynamy odczuwać, a w ostatnim czasie wielu z nas to czuje po prostu, bo taka jest dynamika naszego rozwoju, bo w momencie, kiedy trochę poważniejemy i stygniemy w tym naszym rozwoju duchowym i on przestaje już być taki dualistyczny i taki wypierający, no to koniec końców ten cień też podejdzie pod nasze drzwi i właśnie w ten sposób będzie pukać. My często robimy coś kompletnie odwrotnego, bo my zamiast go przyjąć i bez obiektowania, bez rezonowania, bez idealizowania, ale też bez wypierania, przypatrzeć się temu, no to my pozbywamy się decyzyjności, wypychamy to w stronę jakichś ezoterycznych bytów, które nas zaatakowały i wciągamy się w wewnętrzną walkę, która no może się źle zakończyć, bo z naszym ego nie można, nie powinno się zadzierać, bo nasze ego zawiaduje dwoma potężnymi w nas popędami, erosem, popędem życia, pożądaniem, ale też tanatosem, popędem śmierci. Jak się zaczynamy tymi popędami bawić, czyli uruchamiamy za mocno pożądanie, na przykład kompulsywnie, masturbacyjnie, no to uruchamiamy też żarno tego Thanatosa, czy tego popędu śmierci. Więc z tym jakby nie wolno igrać za bardzo. Bo się będziemy bać. Więc nie obiektujemy, nie rezonujemy i nie tłumimy. Przede wszystkim nie tłumimy. Jeżeli taka fala na nas przychodzi, to im dłużej utrzymamy tę falę jako pulsujące pole energii w nas, im dłużej będziemy w stanie jej się po prostu przyglądać. O, jesteś. No to tym szybciej dojdzie w nas, do tej mistycznej komunii, tego mistycznego połączenia świadomego z nieświadomym.
Przed wejściem jakby w ten rodzaj dojrzałości duchowej, kiedy duchowe przestaje walczyć z materialnym, jasne z ciemnym, i kiedy wychodzimy z tej niewygrywalnej walki jasności z mrokiem, no to jesteśmy pogrążeni w takim etapie duchowym, przez który po prawdzie każdy musi przejść. Ale to jest taki etap, nazwijmy go lucyferyczny, gdzie ta nasza niedojrzała boska świadomość, pełna pychy, archetypicznie reprezentowana przez Lucyfera, zostaje, nazywamy to upadkiem, czyli łączy się z nieświadomością, spada jakby na ziemię, ale zarówno ta nasza duchowa część, ten duch świadoma, ma w sobie dużo pogardy i lęku przed nieświadomością, czyli duch przed ciałem, męskie przed żeńskim. Czuje się wewnętrznie, czuje się uwięziona nasza duchowość. My zresztą przechodzimy taki etap naszej młodzieńczości duchowej też, kiedy gnostycy na przykład pozostali gdzieś na takim poziomie rozpoznawania rzeczywistości, że to miejsce tutaj jest więzieniem i że materia jest więzieniem dla ducha i że właściwie to ten duch został tutaj zesłany, strącony. I dopóki żyjemy w takim momencie, to i ta nasza duchowość, ten duch jest taki pełen pychy, pełen niezrozumienia i arogancji w gruncie rzeczy wobec mater, matki, materii, czy nieświadomości, ale też ta nieświadomość nasza jest bardzo wystraszona, zaciśnięta wokół tego, ożywiona jest duchem, ale boi się utraty go, więc jest zaciśnięta wokół tego ducha. I rzeczywiście z takiej perspektywy można by było powiedzieć, że ten Lucyfer, ta cząstka niosący światło, ta cząstka boskiego światła zostaje jakby uwięziona w materii, a tylko materia, tylko nieświadomość może nadać kształt świadomości, bo sama świadomość duchowa nie może się w żaden sposób wyrazić. Dlatego jest bezforemnym, bezczasowym czymś.
Więc to tylko... Więc na tym etapie lucyferycznym trwamy w rozdzieleniu, trwamy w walce i trwamy we wrogości, z jaką duch patrzy na materię i materia na ducha. Kiedy przechodzimy do etapu wcielenia, czyli ten duch już przychodzi pod postacią nie kogoś strąconego, zesłanego, tylko przychodzi z propozycją do materii, a materia już dojrzała, oczyszczona, samoświadoma. Maria mówi tak, <laughs> zatańczmy. To jest ten moment naszej wewnętrznej komunii tych dwóch rzeczywistości, kiedy te dwie rzeczy mogą ze sobą zatańczyć. I wtedy pozwalamy się nam przejawiać i z pięknymi, jasnymi myślami, i z ciemniejszymi myślami. Pozwalamy przejawiać się w nas dniowi i nocy i nie udajemy, że lepsze są piosenki te, w których jest więcej wysokich dźwięków. Muszą być i te wysokie, i te niskie, i tony ciemne, i tony jasne. Tylko wtedy pojawia się w nas jeszcze coś, to znaczy ta świadomość, która jest... Dajcie mi jeszcze sekundkę. Momencik. Kończę dogrywać, minuta, 30 sekund. To jest... Ale można to zrobić tylko za pomocą świadomości, która może te dwie rzeczy w sobie, czy uważności, która może te dwie rzeczy w nas objąć, te dwa światy. Dlatego nasz rozwój duchowy, my tak po ezoterycznemu mówimy czasem, że wszystko jest energią. To nie no, wszystko jest świadomością. Energia i ciało to są jakby funkcje materii. Ale więc nasz rozwój nie powinien polegać tylko i wyłącznie na ciągłym podnoszeniu, pompowaniu swoich wibracji poprzez pozytywne myślenie i samo tylko przywoływanie pozytywnych zdarzeń, ale poprzez ewolucję naszej świadomości w stronę od tego etapu lucyferycznego do etapu wcielenia Jezusowego, bo Jezus w nas to jest tym, który łączy niebo z ziemią. Tao w nas to jest to co łączy jasne z ciemnym. To jest ta przestrzeń, w której możemy się bez lęku, wstydu i poczucia winy wydarzyć z wszystkimi kolorami i z wszystkimi naszymi barwami. I wtedy nie cierpimy, bo jak nie walczymy, to nie cierpimy. Okej. To tak. Gwoli przemyślenia.